<clears throat> Już manko, z tej strony dzisiaj gramy do Lego. Więc lecimy główną gra, początki. I oczywiście, widzowie, mamy drugą część. Widzowie, takie coś. Skończyłem film. Zobaczyłem, że mocno pada. Poszedłem na dwór, słabo padało, bo akurat przestało. A teraz, teraz znowu mocno pada. No to jest jakieś porąbane tutaj. O nie, fuj, w tamtym odcinku sprawdźcie sobie, coś takie powstało. Ble, wyłączam to. Ła, o, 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 Ej, dobra, widzowie, sorry, ale... Ej, widzowie, to gra za mnie! Ja nic nie ruszam! Łapki przy sobie. Mówię wam, patrzcie, łapki przy sobie tutaj mam. To się rusza. Wyłączyło dźwięk! Wyłącz dźwięk. Dlaczego to wyłącza? Widzowie, ja włączam dźwięk, a to coś wyłącza. Dobra. Dobra. E, dobra, bez żartów już, żadnych tutaj. Mm-mm. Kakałko. Mmm, jem. To wyłączymy tutaj zwło. Mhm. Po, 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 pam, pum, pum. O, nie wiem dlaczego. Widzowie, nie wiem dlaczego ktoś to stworzył. To. Akurat to było moje kakao. Chyba tutaj co my tu mamy? Kamień plus ogień? To metal, no to jakąś wskazówkę. Ohydne to jest, widzowie.
Come on, the world is your oyster.
Widzowie, to jest ohydne, akurat mnie tepnęło do tego. Eee, nawet nie chcę się tego klikać. Czekaj, jak połączę jajko z jajkiem, to powinno wyjść jaja. Bo kilka jest. Ej. To nie jest przyjemne, widzowie.
A. Energia plus... Aha. A, no to fajnie się zabawiłem. Zielsko, ale to już mieliśmy. O Boże, piasek plus jajko, dlaczego na to nie wpadłem? Dobra, już wypiłem, już nie będę was wkurzał kakałkiem moim, mm, które wypiłem już, jest w brzuszku. Tutaj mamy, przepraszam bardzo, żółwia z kamień, szalony żółw powinien być. A czy tu wy... Nie, widzowie, wiem. Tu wyjdą narkotyki później. Będzie tańcząca. Jak dodam krowę plus... Nie to. Plus... Yy... Nie seks, tylko ten. Yy, jak to się nazywa? Narkotyki plus krowa. Tylko jedno w głowie mam. Koksów pięć gram. O. Tylko to mi zostało.
Exceptional.
E, Okej. Dobra, uwaga, widzowie, będzie dźwięk. Eee. Sól sobie wspam do gardła. No dobra, to nie było zbyt mądre. Ja patrzcie, mamy tu dosłownie wszystko już. Czyli wody już nie trzeba tykać, chyba że trzeba inne połączyć. Moim celem będzie ogień albo tutaj, przepraszam bardzo, kamień. Dokupmy. Uzyskaj więcej. Kup, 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 kup. Tak. Uzyskaj. O nie. Dobra, najpierw to ohydne coś połączę z tymi wszystkimi rzeczami. Zamknij ryj. Typie. Ja. Energia. A. Co on tam gadał? A. Energia plus... Nie bagno na pewno, bo wyjdzie już życie, ale to nie, to nie chcę życia znowu. Wiem chyba.
Oh, blessed me.
Co? Co to jest? Fajne. Ale ja chcę dalej tu łączyć, bo chcę łączyć.
Tak, tutaj wyjdzie bakte... Uuu. Dwa wyszły. Pim, pim. E, tutaj nie, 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 nie. Chcę to. Nie. To. To. Tak lepiej. Nie. Tak lepiej, no. E, energia z tym, życie z rtęcią i życie z lodem. Tak, dobrze. Myślałem, że tu będzie Elza i wiecie. Postacie z Disneya, czy coś takiego. Coś się tutaj odpala.